Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście witam was wszystkich moich nowych widzów. A więc widzicie, to jest mój kanał. Widzimy właśnie, widzów się w ostatnim czasie powiększyła liczba widzów. Bardzo się z tego cieszę. Oczywiście jestem zadowolony i mam nadzieję, że spodobał wam się mój kanał i będzie tak dalej. Więc dzisiaj chciałem wam poka- pokazać nowe playlisty i trochę powiedzieć, co będzie, jak, kiedy wrzucane na mój kanał i w ogóle. To więc tutaj mamy pierwszą playlistę, to tam możecie sobie zobaczyć oczywiście wszystkie moje filmy. Później mamy mm, takie coś jak Zagrajmy w Medal of Honor. Więc tutaj mamy już trzy odcinki. No trochę tak um, ostatnio nie miałem czasu na to nagrywanie właśnie tych filmów. No ale możecie sobie obejrzeć te trzy, jak ktoś jeszcze nie oglądał. I <clears throat> zobaczymy. Ym, dzisiaj może wrzucę następny odcinek, czwarty. A więc Zagrajmy w Medal of Honor będzie się pokazywał co tydzień. A więc y, zobaczymy sobie teraz następną playlistę. A z wyjątkiem ostatnim razem właśnie, znaczy nie ostatnim razem, tylko teraz w następnych dwóch tygodniach nie będzie żadnych produkcji, ponieważ mam wyjazd, mam teraz dwa tygodnie ferii i będę chciał je wykorzystać, więc nie będę miał czasu na YouTube'a. Gameplaye jak gameplaye, mamy tutaj właśnie cztery filmiki, obojętnie co, Battlefield, czy tam Minecraft, Ghost Recon, czy tam Call of Duty Black Ops. To tam będę wrzucał raz po raz, nie wiem kiedy, nie wiem jeszcze um, co jaki czas, w jakim czasie, co ile czasu, to się jeszcze zobaczy. To teraz testy, no to mamy tam różne testy, na przykład słuchawek. Tutaj sobie zrobiłem taki, taki właśnie żart z tymi słuchawkami, bo tam mówiłem, jak głośno mnie słychać i tak dalej, ale takie właśnie śmieszne różne takie teksty mówiłem i obrazki wrzucałem, a więc tutaj będą gdzieś pokazywać jakieś testy sprzętów, jak będę miał jakiś nowy sprzęt czy coś kupione, takie różne. Później mamy poradniki, mam na razie jeden poradnik, jak zainstalować Max Payne na trzy, będzie ich, mam nadzieję, że więcej, ale na razie mam tylko właśnie ten poradnik, ops, odpaliłem go. No i możecie sobie oglądać, jak będzie ich więcej, możecie sobie obejrzeć ten poradnik.
A więc będzie na pewno ich więcej. Później mamy konkursy, już jeden konkurs się u mnie odbył. Konkurs, konkurs World of Warcraft wersja beta. Wygrał go, już mówię, Mariusz X D, chyba coś takiego. dziewiętnaście Mariusz dziewięćdziesiąt siedem wygrał właśnie ten konkurs. No i mam nadzieję, że będę więcej organizował tych konkursów. Później mamy intra. Intro z gier mam właśnie tutaj nowe dodałem. Bardzo mi się one podoba, nie jest, nie jest najgorsze. No ale tutaj mogą się pokazywać jakieś intra właśnie z gier najczęściej. I będę też je wrzucał, jak będę miał ochotę je robić i tak dalej. Teraz mamy najważniejszą teraz część, mamy dubstep. Ostatnio zacząłem nagrywać, znaczy się wrzucać na kanał dubstep. No i mamy tutaj już na przykład um, trzy odcinki, które możecie sobie za każdym razem oglądać. Dubstep jest codziennie, oprócz dwóch tygodni, bo nie będę miał tam czasu tego wgrywać i w ogóle mm, tych programów w Polsce nie będę nic takich e, instalował i tak dalej, więc dubstep będzie codziennie. Znaczy się mam jeszcze um, pomysł, żeby w gry, wrzucać jakieś inne piosenki, typu jakieś takie oprócz dubstep, ale to jeszcze później. Przepraszam bardzo, teraz mnie akurat na chwilę przerwało, więc stanęliśmy na polecane kanały, więc Roya i Rocka nie muszę przedstawiać. Ostatnio mnie właśnie poprosił ten użytkownik, żebym go przedstawił moim widzom, czyli tutaj mamy um, jego kanał. Jak, jak spodoba wam się to, to właśnie możecie go zasubskrybować i oglądać jego let's play i tak dalej, i tak dalej. Więc um, teraz jeszcze przejdziemy na chwilę do mojego kanału i um, to chyba będzie na tyle. Pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia do następnego materiału. Na razie.